Chodzę sobie ulicami. Zobaczcie, co znalazłem, jakie fajne autko przerobione. <laughs> A ja biorę, co? Takie autko. A mają ludzie pomysły. Fajnie wygląda, żółte. Podoba mi się, takie bym mógł mieć. No. No i tak sobie ludzie. I tak sobie ludzie mają takie autka. Dzisiaj pędzę trochę szybciej, bo zjadłem urodzinowy sernik. Muszę spalić kalorie teraz. Dlatego pędzę. O, co ktoś taki zrobił taki ogródeczek. Dobra. A tutaj macie dostawę z restauracji. Zamówicie sobie na przykład coś z tej restauracji i na takich komarkach przywiozą tam do chaty. Ayam bakar, kurczak pieczony. Kurcze pieczone. No i elegancko, znaczy takie jak. Pizzę też w takich wożą. No, a tu macie tą restaurację, tu zaraz przejdziemy. No, a tu macie tą restaurację. To co chcecie sobie, możecie sobie zamówić z tej restauracji. Sari Dakar, Sari Indah. Możecie sobie zamówić to żarcie i wam przywiozą do domu. Eleganckie, eleganckie i cieplutkie. Dobra, pędzę dalej. Jak będzie coś ciekawego, to oczywiście wam nagram. Zachód słońca. Widzicie, jak tam słońce zachodzi. To takie chmury, chmury za bloki. No, czwarta godzina, po czwartej. Piąta, a piąta godzina. Ja już jestem godzinę w drodze. Godzinę w drodze sobie idę. To jest akurat najgorszy ruch teraz na wiosce. Znaczy to nie jest wioska, tylko to jest ta. Tu chłopaki dalej budują, to widać. No.
Nie wiem, co wam mam powiedzieć, nic na razie się nowego nie dzieje. Także poczekamy, pożyjemy, zobaczymy. Tu się zawsze zastanawiam, czy to jest kamień naturalnie szlifowany. Chodzi o ten czarny kamień. Czy on jest plastikowy, bo on jest na takiej... O, wróbel. Bo on jest na takiej podstawie. To tak jakby wyglądało, jakby ten kamień był plastikowy, ale nie chcę tutaj włazić, bo tutaj są ochroniarze i by nam jeszcze jakiś bałaganu mogli narobić, aby zapodać mnie na policję. Tutaj obok jest wszędzie pełno policji. A tutaj jest benzyna na sprzedaż. Można kupić benzynę. Tutaj jest trochę śmietnika. A tu taki pałac. Takie pałace? A obok taki pałac. Już kiedyś wam pokazywałem ten pałac, nie? A widzicie, a tutaj jak sobie chodzę, to tak w ziemi, na ziemi leżą takie, nie wiem co to są, to są owoce jakiegoś drzewka. Ja na to mówię witamina B kompleks, bo to wygląda jak witamina B kompleks. Wygląda jak witamina B kompleks. O, uciekło mi. No, zobaczymy. Dosyć to twarde jest jak skała. Zobaczę w domu, może uda mi się to rozbić. Wezmę ze trzy. Wezmę z parę takich i w domu rozbiję i zobaczymy. To wygląda tak. W domu rozbiję i zobaczymy, co to jest. Co jest w środku, jaka pestka. Ale są takie twarde jak kamyczki. I to spada z takiego drzewa. Wygląda jak akacja. Wygląda jak drzewo akacjowe. No ale zobaczymy. Ładnie tak obrośnięte, nie? Takimi liściorami. U nas te biedne te liściory nie dorastają do takich rozmiarów, co? W domu mamy takie małe. Takie małe i się cieszymy, że są, a tutaj takie wielkie. Dobra, pędzę dalej, już jestem spóźniony. To jeszcze ładnie, to ładnie wygląda, co?
Starbucks jedzie i dzwoni nam. To trochę dalej się cofnął, żeby to ładnie było widać. O. Ładnie, nie? Ładnie. Goście tutaj na tym rowerze to w kółko jeździ. Robi rundy tak jak ja. Tylko że ja piechotą. Dobra, pędzę tam. Widzicie te placki z kwiatów? Poprzejeżdżane? Takie ładne kwiatki, nie? Patrzcie, gdzie one rosną. Nie wiem, czy będzie tu widać, bo tu trochę będzie słabo widać. Ale one tu rosną, na tych drzewach. I one sobie spadają i tu je rozjeżdżają na placki. No, takie drzewa. Tak ładnie to wygląda. Co by powiedział, nie? Tak jak u babci na grządce tak wyglądają. Te kwiaty to są ładnie, zobacz, wyglądają. One mi przypominają jakieś kwiaty, co u babci na grządkach rosły, tylko nie bardzo pamiętam, jak one się nazywały. Gdzie takie płatki różnorodne? Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> O, takie ładne. Takie ładne. A to mamy gruszko jabłki. Gruszko jabłki to są.
Krusko jabłki.
<laughs> It looks like pear, flavor is like apple. O, widzicie takie gruszko jabłki?
Here.
Yes. Wygląda jak gruszka, jabłczana gruszka, nie? No, takie coś. Smak ma takie ni to gruszka, ni to jabłko. No to dobra, to już coś nowego wam pokazałem. Mam takie ładne palmy. Tutaj rosną wokoło, nie? No i tamte oczywiście, to już ciemno się robi, to już tak słabo widać. Wracamy do domu. Dobra, coś znajdziemy, to wam jeszcze nagramy. Witam was ponownie, pamiętacie, tam w wcześniejszym ujęciu w filmie mówiłem, że nazbierałem takich nasionek. Nie wiem, czy to, gdzie to... I tak podejrzewałem, że to są nasiona robinii. A gdzieś tu drugie jest. Robinia, czyli akacja. To są drzewa akacji, ale nie byłem pewien, czy to jest europejska. Znaczy w sensie takim, tutaj na przykład europejskie rośliny, one są takie mniejsze troszkę.
Chodzi o to, że mają drobniejsze liście, dlatego rodzina akacjowate, a ciężko stwierdzić, czy to dokładnie akacja, bo jest masa roślin tutaj podobnych do akacji, a w ogóle nic nie mają wspólnego. A to jest akurat robinia akacjowa. Te nasionka są twarde jak kamienie. Próbowałem je jakoś rozgnieść, no nie mogę ich rozgnieść, tych nasionek. Ale co do tej akacji, wiecie, no akacji używamy tylko i wyłącznie kwiatów akacjowych. Możemy robić z nich napary, możemy jeść sobie na surowo. Te nasionka, nie będę z nimi nic robił. Chciałem je włożyć do wody i poczekać, aż one wyrosną, ale raz, że nie mam gdzie ich wsadzić, drugi raz, że tutaj tak wszystko to wysycha, że musiał jakąś szklarnię małą zrobić, żeby się w to bawić. No, a ta akacja akurat ma kwiaty białe, ale mogą być i żółte, i fioletowe. Zależy to. Rzekomo akacja żółta zawiera tę substancję, którą możemy stosować, jak chcemy rzucić palenie. Chcemy rzucić palenie, to możemy stosować napar z akacji żółtej i ona wtedy zapomniałem, jak on jest, to jest to samo, co w Desmoxanie. Polecam Desmoxan, mimo to, że to nie jest reklama, ale Desmoxan polecam, bo dzięki temu ja przestałem palić. Ale ma tą samą substancję, co jest w Desmoxanie. Zapomniałem, jak ona się nazywa. Cytoryzyna. Tam sobie możecie doczytać. I ona, pijąc te wywary, wypiera nikotynę z organizmu, czyli jak mniej palisz, w miejsce nikotyny właśnie wchodzi te związki, które są zawarte w kwiatach. Pamiętajcie, że kwiaty, reszta jest trująca, nasiona są trujące na przykład, nie? Nasiona są trujące. To jest, w sumie to jest mocne drewno. Drewno jako drewno jest mocne. Ludzie to długowieczne tam stosują, jak robią, jak kiedyś stosowali, jak robili trzonki, tylko mówili, że w rękę parzy. Czyli ręce bolały, jak się długo nim pracowało, albo coś takiego. A na płoty ją stosowali. Twarde drewno, ale takie włókniste, tam ono się nie nadaje zbytnio na jakieś specy, na meble czy coś, to w ogóle się nie nadaje. To jest na takie gospodarcze sprawy typu płot, zagroda dla krów. Gdzieś jakiś kołeczek wbić, to się nadaje. Jest wytrzymałym drewnem, ono długo potrafi wytrzymywać. I działa na organizm, te kwiaty, na przykład wywar z kwiatów działa wzmacniająco, poprawia przepływy żółci, rozkurczowo, ściągająco, jeżeli przy rozwolnieniach można stosować, jeżeli ktoś ma dojście na to. Co tam jeszcze? Mówiłem, przepływy żółci, no mówiłem, no, na flaki ogólnie pomaga tam na tego. Tylko trzeba uważać, że obniża kwasowość żołądka, kwasu żołądkowego i należy ją stosować Na pewno nie przed jedzeniem. Wtedy kwasy żołądkowe są najmocniejsze, ale nie przed jedzeniem. W trakcie gdzieś między posiłkami można sobie popijać takie. I nie stosować żelazem, jeżeli ktoś bierze żelazo albo jakieś alkaidy, lepiej nie stosować, bo to wtedy w ogóle się nie wchłaniają, bo ona blokuje wchłanianie żelaza. Także jak ktoś ma anemię czy coś, to też lepiej nie stosować jakichś tam wywarów z akacji, czy tam herbat akacjowych mieszanek. Zawsze trzeba patrzeć, jak się pije jakieś mieszanki herbat, trzeba zawsze zobaczyć, co jest w tej mieszance, bo może być tak, okulary mnie trochę męczą, bo to są mocne okulary. Bo nieraz są takie zioła, które nam szkodzą, pijemy jakąś mieszankę i o, czujemy się gorzej. No tak, bo wypiliśmy jakieś zioło, które na przykład bierzemy jakieś witaminy, bierzemy jakieś lekarstwo i pomieszaliśmy to. Herbata nam niby nie szkodzi, a jednak mieszanka ziołowa może nam zaszkodzić, jeżeli nie sprawdzimy. Reakcje z lekarstwami zawsze jakieś występują. Na reumatyzm. Może być też jako na przykład można zrobić z tego okłady na jakieś trudno gojące się rany. Można sobie zrobić taką maść. Można wrzucić parę tych kwiatków takich do oleju i lekko podgrzać, nie podgrzewać temperatury więcej jak 60 stopni i tak na przykład codziennie podgrzać do 60 stopni te kwiatki z tym olejem i później zostawić do stygnięcia i tak przez 5-6 dni można tak zrobić i wtedy taki olejek z tego powstanie. Znaczy olej wypełni się tymi związkami zawartymi w tej akacji i można to stosować na rany. Tylko jakiś dobry olej to trzeba mieć, nie? Nie tam jakiś tam dziwny. Przeziębienie można sobie pić. Można też dodawać do mieszanek różnych herbat. Pamiętajcie, że to kwiat, nie? Przyspiesza metabolizm, o, na przykład, jak ktoś chce się odchudzić, odtruwa po lekarstwach. Nie wszystkich, ale odtruwa organizm po jakichś tam lekarstwach. Moczopędnie. Wzmacnia naczynia krwionośne, to tam przez te związki jakieś tam fenolowe i inne. Oczywiście tam są witaminy, nie? Także tam witaminy C, działa rozkurczowo, to już mówiłem, nie? A jednocześnie ściągająco na rozwolnienie. Pomaga nerkom, w nerkach. Przez to, że jest moczopędna, to pomaga nerkom wydalać jakieś tam różne dziadostwo. No.
I to przeciwzapalnie też mówiłem. Najważniejsze, że tylko kwiaty stosujemy, nie jeść liści. Koza może jeść liście, bo ona to strawi, ale ludzie nie bardzo. My możemy jeść te kwiaty. I też nie za dużo, bo możemy sobie spieprzyć kwas żołądkowy i wtedy będzie następny problem z kwasem żołądkowym. No, jak znajdę jakieś roślinki, będę robił wam takie wrzuty właśnie na temat roślin, bo kiedyś studiowałem zioła dosyć długo, różne zioła studiowałem. Chodzi mi o polskie. Jak znajdę jakieś polskie zioło i to znaczy tutaj, jak znajdę jakieś polskie zioło, bo to nie sztuka znaleźć polskie zioło w Polsce, mówię o europejskich ziołach, <laughs> nie tylko polskich. To będę wam robił takie krótkie wiadomości, na przykład, co możemy z tego zioła zrobić i na co pomaga. Jeżeli to będziecie chcieli, to napiszcie w komentarzu, że tak, powiedz coś o ziołach, bo mogę wam tutaj zrobić, w ogóle mogę wam robić filmiki na temat gotowania i zbieractwa ziół albo ogólnie o ziołach, na co pomagają, na co nie pomagają, z czym kolidują, jakie jeść, kto może jeść zioła, kto nie może jeść ziół. A tak na razie powiedziałem wam o akacji, bo tak mi wpadła. Już kiedyś chodziłem taki, bo tutaj one, Indonezyjczycy wiedzą, na co jest sezon, tak? To nie jest tak, że tutaj jest cały czas lato i tutaj non-stop rośnie tam i sezon jest ciągle, na przykład na pomarańcze to rzadko, no ale na przykład papaja jest bardzo tutaj popularna, bardzo dobrze w tym klimacie papaja rośnie, tak? Ale też okazuje się, że ma swój sezon. To nie jest tak, że ja myślałem, że o, papaja to jest tak jak u nas jabłka. Na przykład u nas jabłka owocują raz, tak, w roku. No tutaj jest klimat inny, no to ta papaja z 2-3 razy w roku owocuje, ale też sezonowo. Z tego bynajmniej co tutaj widziałem na wsi i u miejscowych. Dobra, nie będę wam przedłużał. To nie na dzisiaj było tyle. Dzisiaj w sumie dzień się dopiero zaczął, ale ja jestem po ćwiczowaniu i nie chce mi się wychodzić, bo jakiś ktoś... Pamiętacie te filmiki z wcześniej, jak wam pokazywałem tutaj przed domem, przed tym hotelem, semi-hotelem, robili kanalizację i mówiłem wam, że ta kanalizacja, ona nie idzie do żadnej oczyszczalni, nic i po prostu tam się dostają wszystkie ścieki. A rury kanalizacyjne, które dochodzą do domów, Do pokoi, do domów, one nie mają tego syfonu na dole z wodą, który zapobiega przedostawaniu się robali, przedostawaniu się... Ubikacje mają, ale na przykład prysznice już nie mają, tak? Ta klatka zlewowa z prysznica, ona już nie ma tego syfonu. I tam nie stoi woda. I ten smród cały, co z tej kanalizacji, on przełazi i wyłazi tą kratką. Zresztą pokażę wam, o co mi chodzi. No, to już jesteśmy w łazience. Prześciągnąć ten kolan. Widzicie na przykład, jak tutaj zrobiłem, bo to szło wygiąć, to nie było wygięte, to szło prosto tutaj do odpływu, nie? Szło prosto do odpływu i nie było tutaj tej wody w tym kolanku. I smród był niemiłosierny, bo wszystko tam z tych rur, z tej niby kanalizacji, to wszystko wychodziło zlewem do góry, tak? Ale te kratki tu ściekowe, odprowadzające, one nie mają, one nie mają właśnie tego syfonu wodnego. I to jest najgorszy problem, bo teraz jakiś czubek wylał benzynę do tych kanałów ściekowych. Tam będziecie w którymś filmiku, wam pokazywałem te kanały ściekowe, które tu robili przed hotelem i ktoś tam wylał tą benzynę i teraz ta benzyna cały czas tu wyłazi. Jest taki smród, to w nocy ktoś to zrobił. Jest taki smród, że masakra. No dobra, nie będę was już zanudzał. Zmontuję ten filmik i wrzucę wam, żebyście mogli sobie oglądać. Pamiętajcie, żeby spełniać marzenia, trzeba wyjść z domu. Do zobaczenia, to na razie tyle. Hejka, trzymajcie się ciepło.